Cześć! Słuchajcie, ten rok miłosierdzia normalnie tak, ałaja, się walnąłem. Tak mnie inspiruje, że nie mogę wytrzymać. Po prostu pewne rzeczy muszę zrobić, muszę nagrać, muszę je wam powiedzieć. Jedną z nich jest taka historia. Myślę, że w tym roku miłosierdzia warto odgrzebać pewne osoby z Biblii, które mają swoją historię, czasami nieciekawą. Wydaje mi się, że jedną z takich historii właśnie gdzieś tam udało mi się znaleźć, gdzieś odgrzebać, może ją napisać trochę na nowo. Chciałbym, żebyście ją posłuchali. Myślę, że jest to historia, która jest bardzo barwna, z wieloma zwrotami akcji, z pięknie zapowiadającym się początkiem, z tragicznym zwrotem akcji, który kończy się trochę dramatycznie. Wydaje się, jest to sytuacja bez wyjścia, ale mamy później happy end, który jest w środku, nie jest na samym końcu, jest w środku i jest to zakończenie jest po prostu otwarte, bo historia dalej się toczy. Jest to historia Ewy. Po prostu. Jest to historia Ewy, która mam wrażenie, że często jest przemilczana. Kiedy po jakimś czytaniu Biblii, tekstu Pisma Świętego zauważyłem to, postanowiłem coś napisać. Taka piosenka mnie zainspirowała, którą pokażę wam później. Posłuchajcie. Kiedy na początku swego istnienia otworzyła oczy, zobaczyła świętego, który ją stworzył, który miał oczy jak jaspis i szafir, a jego szata miała wszystkie kolory tęczy. Był tam też Adam, którego nie mogła nie pokochać. Ale pewnego dnia wszystko to legło w gruzach, bo zadanie, które postawił przed nimi święty, zbełtał ktoś, kogo zobaczyła w ogrodzie. Pokusa była tak silna, że zapomniała, co miała tak naprawdę zrobić. Słowa świętego się w niej zatarły. Kiedy wzięła pierwszy kęs owocu, który wydawał się przecież tak dobry, poczuła, jak jej serce pęka na dwoje i każda komórka jej ciała umiera. Chciała krzyczeć do świętego, ale nie mogła wydać z siebie głosu. Zło, które się wsączyło w jej serce, było jak lawina i nie mogła tego wszystkiego zatrzymać i pojąć. Kiedy z Adamem opuszczali świętego na odchodne, zapytała go, co to ma wszystko znaczyć. Czemu świat jest taki? Święty odpowiedział jej słowami z Księgi Mądrości. Dla nieśmiertelności Bóg stworzył człowieka. Uczynił go obrazem swej własnej wieczności. A śmierć weszła na świat przez zawiść diabła.
Śmierć jej serca przykrywała gruba warstwa poczucia winy i rozpaczy, połączonej z wyrzutem, że skoro nie udało się jej sprostać tamtemu zadaniu, to nie jest nawet w stanie pomyśleć, co musiałaby zrobić. Nawet gdy powstawał w jej głowie pomysł na odbudowanie relacji z tatą, natychmiast poczucie winy i porażki zatruwały cały pomysł, aż w końcu przestała próbować. Kiedy odeszła z tego świata, zeszła z Adamem do ciemnego pokoju i patrzyła na swoje dzieci przez całą wieczność. Widziała, jak próbują, ale w każdym z nich Ewa widziała cień swojej porażki i winy. Widziała Mojżesza, Abrahama, Dawida, Esterę, Judytę, ale po pewnym czasie przestała patrzeć. Nie chciała już nic widzieć i na nikogo patrzeć. Pewnego dnia pogrążona w ciemnych myślach, leżąc obok Adama, który nie dawał znaku życia przez długi czas, nagle zauważyła jakąś dziwną zmianę w otoczeniu. Zapomniała, jak wygląda światło, więc jej serce zaczęło bić szybciej. Najpierw niewyraźnie, ale coraz wyraźniej zobaczyła, jak zbliża się do niej postać jasnego mężczyzny. Jej ciało drżało, czuła, jakby lód zaczynał topnieć, reagując na jego bliskość. Była przerażona, ale ciepło, które powoli dotykało jej serca, trzymało ją na nogach. Jasność podeszła do Ewy, która w tym momencie wylewała przez oczy cały ból i całą złość i całą wściekłość. Po pewnym czasie zaczęła dostrzegać kontury twarzy, włosy, usta. Jasność stał, pewny siebie, z twarzą, jakby cała miłość świata była zebrana w jego uśmiechu. Ewa nie wiedziała, co myśleć, ale wpatrzona w jego oczy jak jaspis i jak szafir, odbudowywała powoli pamięć. Święty? Zapytała. Jestem jego synem. Synem? Jak Adam? Tak. Co się ze mną stało? Czuję się jakoś inaczej, od kiedy tu wszedłeś. Chcę, żebyś wyszła na zewnątrz z Adamem. Ale to przecież niemożliwe. Ja nie zasługuję, ja zawiodłam. Ja nie jestem w stanie spojrzeć w oczy świętemu, po tym wszystkim, co zrobiłam i czego dokonały moje dzieci. Ciąży na mnie wina tak wielka, że sama stałam się grzechem, winą i porażką. Jestem winna upadku wszystkich moich dzieci. Czy kiedykolwiek ktokolwiek będzie w stanie za to wszystko zapłacić? Tak, odpowiedział Jezus. Tata posłał mnie, abym cię stąd wyprowadził. Wszystko jest już załatwione. Jak to załatwione? Jak?
Przyszedłem na świat w równie cudowny sposób jak ty. Wziąłem kilkoro z twoich dzieci jako uczniów, ale przez wielu z nich nie zostałem przyjęty. W to akurat jestem w stanie uwierzyć, powiedziała Ewa. Zostałem odrzucony i zabity w okrutny sposób. Śmierć, którą przyjąłem, zmazała całą twoją winę, Ewa. Jesteś wolna. Oddałem swoje życie, abyś ty odzyskała swoje. Spójrz na moje ręce i przebite nogi. Ale jak to? Ja muszę odpokutować to, co zrobiłam, za to, co zrobiłam. Nie musisz. Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Święty tata to sprawił. Przecież wiesz, że jego miłość jest za darmo. Przyjmij mnie, a będziesz mieć życie. Ewa długo zastanawiała się nad tym wszystkim, co powiedział jej jasny mężczyzna. Jego obecność i słowa obudziły Adama, który powiedział do nich: Słyszałem waszą rozmowę. Śniło mi się, że ktoś o oczach taty wypuścił nas na wolność i dał do rąk klucze do domu. Jasny mężczyzna, sięgając do szaty, wyjął klucze i wręczył je Adamowi. Szczęście i pokój, które doświadczała teraz Ewa, rozbrajało ją na łopatki. Brała ręce jasnego mężczyzny w swoje dłonie, patrzyła na rany, oblewała je łzami i ocierała je włosami. Adam stał i patrzył na nich, a jego serce płonęło. Jesteś naszym wybawcą i bratem. Tak, ja nim jestem. Ewa czuła, jakby była rozkwitającym kwiatem. Nie chciała nic mówić, ale jak patrzyła na Syna Bożego, jej serce układało słowa, które po jakimś czasie złożyły się w zwrotki i refren. Jej serce, podobnie jak serce Adama, zapłonęło taką wdzięcznością do jasnego mężczyzny z przebitymi rękami, że w pewnym momencie otworzyła usta i zaśpiewała tę piosenkę. Jestem winna i wstydzę się tego, co zrobiłam, czym się stałam. Moje ręce są brudne i nie śmiem ich podnieść do świętego. Ale Ty stanąłeś w mojej obronie. Ty naprawiłeś moje zło. Ty pokruszyłeś moje kajdany. Ty tego dokonałeś. Ty oddałeś życie, abym odzyskała swoje. Powiedziałeś, że jestem wolna. Jak to możliwe? Chowałam się przed Tobą, bojąc się zawieść Ciebie. Ciągle miałam wątpliwości, czy Ty mnie jeszcze kochasz. Ale w Twoich oczach jest tylko łaska. Ty stanąłeś w mojej obronie. Ty naprawiłeś moje zło. Ty pokruszyłeś moje kajdany. Ty tego dokonałeś. Ty oddałeś życie, abym odzyskała swoje. Powiedziałeś, że jestem wolna. Jak to jest możliwe?
Moi drodzy, trochę słońce mnie oślepia. <laughs> Mam takie wrażenie, jak wtedy naszą Ewę, naszą matkę. Ta historia to historia kogoś bardzo prawdziwego. Ja mam wrażenie, że nie ma nic bardziej prawdziwego na świecie niż ta historia Ewy. To jest ktoś, kto jest związany z każdym z nas. I dlatego każdy z nas, i ja, i ty, musisz doświadczyć tego, czego doświadczyła Ewa. Nie ma takiej winy, nie ma takiego grzechu, której Bóg nie mógłby tobie przebaczyć. Jezus stoi przed tobą z oczami jak jaspis i szafir i ma na rękach ślady swojej miłości do ciebie. On chce powiedzieć tobie dzisiaj, że wszystko jest już załatwione. Jeśli jeszcze się wahasz, jeszcze masz wątpliwości, czy Bóg może pokochać kogoś takiego jak ty, to posłuchaj Jego własnych słów. Przyjdźcie do mnie wszyscy. Wszyscy. Moi drodzy, daję wam ten filmik, daję wam tą historię, taką trochę odkurzoną, może trochę zainspirowaną pewnymi myślami, może tym rokiem miłosierdzia Bożego. Pod spodem zamieszczę też taki teledysk, piosenkę Lauren Daigle, która zaśpiewała tę piosenkę Ewy. Posłuchajcie jej dobrze, mnie ona zupełnie rozbraja. Przyjdźcie, przyjdźcie do świętego.